Witajcie serdecznie, Jakub Kulik dla Fansportu. Jest z nami Złoty po oficjalnym ważeniu, oficjalnym losowaniu. Jak oceniasz losowanie, swoją część drabinki i swojego przeciwnika w pierwszym starciu?
Uważam, że turniej jest ogólnie bardzo mocny.
No jedni mówią, że jeden z najmocniejszych może się okazać, tak?
Może, no, na pewno każdy z chłopaków jest bardzo mocny. Nie? Niektórzy już walczyli na te gołe pięści. No, chciałem spróbować i no, jak mi się mierzyć, to z najlepszymi, nie?
Masz jakieś przewidywania, bo ziomek jest generalnie bardzo doświadczonym zawodnikiem. On ma dużo stoczonych tych walk w boksie olimpijskim. Czy uważasz, że no, jest takim bardzo mocnym rywalem jak na tą pierwszą walkę?
No, uważam, że ja też jestem doświadczonym zawodnikiem, więc no, damy dobrą walkę.
To prawda, to prawda.
Mam nadzieję, że będzie się wszystkim podobać.
Tam jest przewaga warunków fizycznych troszeczkę. Jak będziesz chciał rozwiązać akurat ten problem?
Nie wiem, zostawię to dla siebie.
No weź coś zdradź, musimy coś mieć dla kibiców.
<laughs> Nie, nie. Jutro wszyscy zobaczą.
Ale bardziej będziesz, no nie wiem, pytam się tylko o takie rzeczy, tak? Ten mniejszy ring, tak? Czy będziesz bardziej starał się walczyć z kontry, czy będziesz starał się wywierać presję, czymś zaskoczyć?
Nie, to wszystko się okaże w praniu.
Czyli nie będziesz mi nic zdradzał.
Nie, nie będę. <laughs> Nie, no nie, no wszystko się jutro okaże, nie? Na miejscu.
Dobra, zapytam cię jeszcze o drabinkę, tak? Kto z drabinki jest ewentualnie takim, no jak wszedłeś, zobaczyłeś, tak, drabinkę, to losowanie, kto jest najmocniejszy tutaj też, tak na papierze teoretycznie?
Ciężko mi powiedzieć. No każdy z nich jest mocny i ma jakieś mocne strony. Nie, uważam, że każdy z tych chłopaków jest mocny. Nie.
Cieszy cię to, że są też międzynarodowe nazwiska, tak jak ten Cassius Clay, który się tutaj pojawi?
No fajnie, że się federacja rozwija, nie? Fajnie w niej brać udział, należeć do niej.
Myślisz, że w tej walce z Glebą chyba, tak? Będzie walczył, czy myślisz, że kto jest faworytem? Mistrz Glory, jednak mocne nazwisko.
No jestem jednak za Glebą, ja jestem patriotą, ze swoimi, za wszystko.
No najlepiej swojemu kibicować.
Pewnie.
Słuchaj, zapytam cię, bo też pewnie inne osoby też o to pytam, zapytam cię o te takie zawiłości trochę związane z trailerem i z tym takim no, burzą w mediach. Jak ty oceniasz tą sytuację?
Nie chcę się wypowiadać, bo nawet nie wiem, o co chodzi, bo nie jestem zorientowany.
Było coś tam o trailerze, a to może nawet lepiej, że wiesz, odcinasz się i przygotowania.
Nie, nawet nie wiem, o co tam chodziło z tym trailerem. Nawet się nie orientowałem.
Okej, nic się, nie ma problemu. Powiedz mi coś troszkę więcej o twoich przygotowaniach, bo to akurat pewnie będziesz mógł zdradzić nie o plan walki, tylko o przygotowania.
Miałem bardzo dobrych sparring partnerów. Mój trener jest Rafał Kałużny. Uważam, że jeden z najlepszych trenerów w Polsce. Łukasz Załuska też u niego trenował. Sparowałem też z Łukaszem. Podpowiedział mi, na co zwracać uwagę i uważam, że jestem dobrze przygotowany do tych walk.
Bardziej starałeś się skupić właśnie na sparingach, czy to jakieś inne jednostki treningowe?
Wykonywałem plan, który ułożył mój trener. No, więc on jakby ma doświadczenie w tym, ja tylko wykonywałem to, co on mi kazał robić.
Czyli on też przygotuje pewnie game plan i to będziesz realizował jutro.
Go spytać.
Dobra, zaraz go tutaj gdzieś złapię i spytam.
Może.
Słuchaj, dziękuję ci bardzo, życzę powodzenia i widzimy się jutro.
Dobrze, dzięki nawzajem.
Dzięki bardzo.